Cześć, siemaneczko, farmingowe świry, nie tylko, z tej strony Mamut. W dniu dzisiejszym szybciutki odcinek, poradnik, jak używać modyfikacji, która się zwie Vehicle Control Addon. Jest to modyfikacja 2 w 1, skrzynia biegów i GPS, a jeszcze można w sumie ustawić sobie opcję kamery. Ja nie będę się rozrabiał nad opcję kamery, bo tak, to wszystko to są opcje kamery, pierwsza linijka. Jeżeli możecie sobie ustawić, że na przykład jeżeli kołami skręcacie, to kamera podąża, o, czy to w środku, czy to na zewnątrz, jak tam wolicie. Ja to teraz robię myszką. Ja mam jedyne co ustawione to, że jak siedzę w środku, a wbiję rewers na wsteka albo wbiję wsteczny bieg w skrzyni, to mam o, spojrzenie w tył. Aczkolwiek już mnie to po części troszkę wnerwia na odcinkach. Nie wiem, czy tego nie wyłączę. Skrzynia biegów, na której gram we wszystkich maszynach z manualną skrzynią biegów, jest to Car with Lorage, ale też taką samą skrzynią biegów jest Six Gear with Splitter. Jedyne co, no to moje wszystkie kombajny, jak i teraz Claas ma bezstopniową skrzynię biegów. Według mnie no hydrostat w kombajnie, więc ma bezstopniową skrzynię biegów, aczkolwiek nie wszystkie kombajny tak mają, ale ja tak sobie ustawiłem. Tutaj ustawiacie maksymalną prędkość na piątym czy tam szóstym biegu, już nie pamiętam. Załączony bieg sobie można zmienić, limit prędkości, auto clutch, nie wiem co to jest. I automat. Automat to jest to, że jak jedziecie, to przy odpowiedniej prędkości załączają nam się no, biegi. Nie musicie tam sami ich przełączać. Ja, że mam bajerancką myszkę za 20 zł. Tak, no moja myszka jest za 20 zł. Tak, tak, czas dla hejterów. No ale dobra, nieważne. Jest fajna, jest fajnie podświetlana i ma dodatkowe bajeranckie przyciski. Fakt faktem to są 4, a mogę tylko dwa używać. Ale przykładowo, przyciski pod kciukiem, które mam, dwa. Przycisk do przodu to bieg w górę, a przycisk w dół to bieg do przodu, do tyłu to bieg w dół. Dodatkowo pod kółkiem, środkowym przyciskiem myszy, dając go w dół, zmieniam zakres na wolne i na szybkie, czyli na tam polowe, szosowe, zwał jak zwał, czy tam odwrotnie. Ale dobra, ostatnia linijka, najważniejsza, czyli nasz GPS, przeskok kąta wyrównania.
Czyli jak sobie załączymy GPS, później wam zaraz wytłumaczę, jak się go załączy, ale jak go załączymy, to na przykład załączy nam się tak, załączy nam się tak, no, załącza się tak, co ja mam z tą spacją? Załącza tak, tak, no wiecie, jak tam chcecie, tak się załącza. Wiadomo, że co 7 stopni, czy tam co 5. Im ten kąt jest zwiększony, tym wiadomo, że będzie mniejszy wybór tych skosów, po których będziecie mogli jeździć. Distance, czyli szerokość maszyny, wybór jest naprawdę przeogromny. <clears throat> Idzie się dopasować do 99% maszyn w farmingu. Draw marker, czyli te strzałeczki, te linijki, co się pokazują, jak się załączy GPS, jak one tam się mają pokazywać. Ale dobra, teraz na szybciutko przejdźmy do samego ustawienia GPS-u. W moim przypadku i chyba oryginalnie jest Ctrl W, czyli załącza nam się GPS, a Alt W, mówię o klawiszach pod lewą ręką, oczywiście. Ctrl W załącza, Alt W rozłącza nam GPS. Rozłącza, w sumie bardziej resetuje, o. Bo rozłączyć GPS rozłączymy, gdy ruszymy kołami w jedną bądź w drugą stronę. Ale dobra, załączamy sobie GPS, jakkolwiek podjeżdżając, nie? Bo on się nam automatycznie nie wyrówna. Tak jak o, w tym przypadku. On nie jest automatycznie wyrównany do tego, co już rozsiałem. Spokojnie idzie to ustawić. Klikamy lewy Ctrl i strzałeczkami w lewą stronę zmieniamy sobie ustawienie, w prawą stronę zmieniamy ustawienie. Jeszcze można strzałkami góra-dół zmieniać ustawienie, ale to są ustawienia poprzeczek, czyli tego, co pod kątem tych naszych linii, jak jedziemy prosto, jest pod kątem 90 stopni. Ja najczęściej te poprzeczki sobie w inny sposób ustawiam, zaraz Wam pokażę. A, rozłączyłem GPS przez przypadek, sorki. Dobra, załączyliśmy, jedziemy prosto. Drugi bieg. Lecimy, rozsiewamy. No akurat jeszcze tutaj nawóz mi został do rozsiania, więc przy okazji sobie odcinka rozsieję. Odcinek zresztą nagrywany dla mojego kolegi Maxa. Gość robi super grafikę. Kanał jest tak ciężki do przeliterowania, że link do jego kanału macie w opisie. Robi naprawdę fajne grafiki na kanały, polecam gościa. No i dobra, dojeżdżamy do poprzeczki.
Skręcam kołami, wyłączam rozsiewacz, poprzeczkę trzeba rozsiać. Jak widzicie, GPS na poprzeczce, czyli te czerwone linie, zawsze nam pokazują to, jak możemy pojechać, gdzie się ustawimy. Muszę je sobie przestawić, nie? Bo jest nierówno. To przestawiam, ale nie ruszam tych linii, które idą prostopadle do nich. Tak, czyli tych moich linii, jak jeżdżę normalnie wzdłuż pola. One się nam nie resetują, spokojnie, wszystko jest ciągle ustawione. Zakańczam sobie poprzeczniak, robię nawrót, wjeżdżam sobie w odpowiednią ścieżkę, znowu Ctrl W, jakkolwiek ciągnik nie stoi, to nam się załączy. Czasami, jeżeli macie naprawdę małe ścieżki, bo one mają powiedzmy metr odstępu, to lubi się zbugować i przeskoczyć przez ścieżkę w lewo bądź w prawo, bo źle troszkę się tam ustawiliście tym ciągnikiem. Ale spokojnie, idzie to ogarnąć. Także jak widzicie, GPS fajnie działa, fajnie można jeździć. Ja najczęściej na odcinku, nie ukrywam, no używam GPS-u, no co, wygoda, nie? No co, jak ja największy bamber teraz na Osinie jestem. Jeszcze mam dwa gospodarstwa. <clears throat> Właśnie a propos gospodarstw, głosujcie, co mam zrobić. Czy stare gospodarstwo sprzedawać, czy też nie. Pamiętajcie, że ruszyć tego gospodarstwa nie mogę. Chyba że napiszecie, że głupie jest to, że jest jakiś tam kodeks i nie, czy tam jakieś prawo, że nie mogę tak, no nic na tym gospodarstwie budować i że jednak mogę tam budować. To wtedy zburzę sobie całe gospodarstwo, to stare, no i tam sobie budujemy oborę dla naszych krów. Taką job twoju mać. Aż tak brzydko się wyrażę. Także piszcie w komentarzach. Również zmieniłem sobie troszkę ustawienia grafiki i farminga. Chciałem nagrywać OBS-em, jak już Wam mówiłem w odcinku z WOTA. Niestety, no kurczę, OBS coś nie chce współgrać ze mną, wiecie. Albo jest fajna grafika i zacinający się obraz, mimo że farming się nie zacina. Albo jest fajny obraz, płynny, no ale ziarno takie, że ino siać. A teraz troszkę poszperałem w ustawieniach, powiedzcie, jak ten mój GeForce Experience nagrywa, bo używam od Nvidii nakładki na grę. Również też z filtrem, żeby nie było. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku, bo Kula ma właśnie live'a i nie chcę go stracić, więc trzymajcie się na razie, cześć. Pamiętajcie też o komentowaniu i subskrypcji. Na razie.